Władcy Kharadronów, krasnoludzcy przedsiębiorcy, wynalazcy i najemnicy powietrznych flot, którzy rządzą niebem i handlowymi szlakami krain śmiertelnych. Ich światem są latające miasta, pancerniki arkanautów i nieprzebyte przestworza. Każdy kontrakt, każda wyprawa i każda bitwa to kombinacja logiki, technologii i ryzyka. Ale dlaczego warto wcielić się we władcę Kharadronów w grze Age of Sigmar Soulbound? Władcy Kharadronów żyją w świecie kontraktów, techniki i handlowych rywalizacji. Każdy z nich to mistrz strategii balansujący między sojuszami, polityką flot i bezwzględnym wyścigiem po zasoby. Ich historie to opowieści o ambicji, lojalności wobec gildii i nieustannej potrzebie zdobywania przewag. Grając z nimi stajesz się częścią społeczeństwa, w którym honor, zysk i innowacje mają znaczenie równorzędne z bronią i walką. Co więcej, aeteryczne złoto, znane także jako oddech Grungniego, to lekki, unoszący się gaz, będący fundamentem technologii i gospodarki Kharadronów. Napędza ich statki powietrzne i eterdendriny, zasila broń oraz całe miasta unoszące się w chmurach. Bez aeterycznego złota flota Kharadronów nie wzbiłaby się w niebo, a ich wynalazki i potęga straciłyby sens. Przykładowe archetypy to aeterchemicy, alchemicy i poszukiwacze tajemnic aeterycznego złota, którzy łączą wiedzę naukową z praktyką wydobywczą. Są filarem gospodarki Kharadronów, mistrzami w przemianie żrącego gazu w stabilne złoto i wynalazcami nowych urządzeń. Endrinierzy, zwani też endrinmistrzami, najlepsi inżynierowie i opiekunowie cudów techniki, odpowiedzialni za powietrzne statki. Łączą kunszt rzemieślnika z wojowniczą determinacją, gotowi bronić swoich maszyn i zyskać bogactwo nawet za cenę własnej duszy. Aeronauci, śmiali lotnicy korzystający z indywidualnych eterdrinów, stanowią zarówno zaplecze techniczne, jak i elitarną formację szturmową. Endrin-technicy ryzykują życie przy naprawach w powietrzu, a eterstrażnicy sieją postrach błyskawicznymi atakami z przestworzy. W Soulbound władcy Kharadronów to eksperci technologii. Ich uzbrojenie to ciężkie działa, mechaniczne ramiona, miotacze gazów i płomieni oraz potężne karabiny. Potrafią atakować z dystansu, wspierać drużynę taktycznymi manewrami i wykorzystywać flotę wroga przeciwko niemu samemu. To idealny wybór dla graczy, którzy lubią kombinować, planować ruchy i używać technologii jako swojej broni.
Władcy Kharadronów wnoszą do drużyny spryt, precyzję i innowacyjność. Każdy ruch jest przemyślany, a każda decyzja może przynieść zysk lub katastrofę. Ich obecność w przygodzie wprowadza atmosferę handlowego wyścigu, politycznych intryg i strategicznych starć. Każda scena z ich udziałem to opowieść o geniuszu, ryzyku i potędze inżynierii. Dlaczego warto zagrać Władcą Kharadronów? Bo to postacie inteligentne, strategiczne i potężne, łączące technologię, planowanie i brutalną efektywność bojową. To wybór dla graczy, którzy chcą wprowadzić do drużyny spryt, taktyki i innowacyjne rozwiązania w walce. Dodatkową atrakcją są zasady związane z kombinezonami i unikalne technologie Kharadronów. Ich wyposażenie i wynalazki stają się osobnym elementem gry, oferującym jeszcze więcej możliwości rozwoju i personalizacji bohatera.